Dobra, otworzymy za 35 na początku. Ja mam okienko, bo plastyka. O, dobra, czekajcie, czekajcie, walkout. Ale to nie będzie ikona niestety. Walkout z Brazylii. Nie wiem co to. Lewe skrzydło, przecież to jest lewe skrzydło. Ja <laughs> pierdzielę. Nie no, myślę, że dobrze zaczynamy tego streama. A czy to znaczy, że dzisiaj ikony nie będzie? Ja bym jednak ikonę wolała dzisiaj trafić niż jakiegoś Neymara. No ale dobra, myślę, <laughs> że w miarę spoko początek. Ej, serio, ja myślałam, że to będzie jednak środkowy obrońca. Mówię, kurde, przecież jak rzadko się Neymara trafia w tej FIFA, a jeszcze nikomu nie trafiłam. <laughs> Dobra, dobra, niewymienna paczka to jest w ogóle, ale myślę, że na Neymara chyba nie będziesz narzekał, z tego co mi się wydaje. Czekaj, już patrzę. No dobra, na razie nic nie piszę. <laughs> To chyba jednak mu się nie podoba ten traf. Ikona na moje konto zarezerwowane. Dobra, Urban, dobra, Giroud, mogę się trafić, może być Giroud? Niewymienna paczka, okej, ale przecież na niewymiennego Neymara jak najbardziej, no nie ma co narzekać. Milion monet, pierwsze konta, które otwieramy dzisiaj paczki, no myślę, że w miarę okej. Wystarczy, że jedna osoba napisze wykrzyknik ekrany, nie musi wszyscy, ale <laughs> zapomniałam powiedzieć, więc wybaczam, wybaczam. O, będzie karta Hero, może Teixeira, Brazylia. Ajaj, szkoda, szkoda, <laughs> Teixeira, widziałam, że drogi jest. Ale no dobra, zawsze jakaś fajna karta specjalna. Elegancko. Też widziałam, że Beckhama dodadzą 4, tak? 4 grudnia. Właśnie do FIFA. Okej, kolejny walkout. Walkout numer 2. Tym razem Inform. Nie, żartowałam. To nie będzie Inform. Koulibaly! <laughs> Dobra, na początku nie wiedziałam, co jest w ogóle za karta, bo nie trafiłam jeszcze żadnej karty w tej FIFA z Ligi Europy. I mówię tak, co jest grane? Jakieś pomarańczowe karty się dodają do drużyny tygodnia, ale Koulibaly przecież jak najbardziej w porządku. Tym bardziej, że właśnie teraz jest mało tych kart specjalnych, bo jest chyba 5 bodajże z Ligi Mistrzów i 5 z Ligi Europy, coś takiego. I to była akurat wymienna paczka, więc wymienny Koulibaly jak najbardziej. 300 tysięcy, okej, czyli na jednym koncie nie dość, że Neymar, to jeszcze Koulibaly. Myślę, że dzisiaj jest forma, moi drodzy. <laughs> Myślę, że dzisiaj jest forma. 29 strzałów, lol. Ale kto? A, <laughs> Koulibaly, no. Ale to może chociaż samobójów nie będzie strzelał, bo wiesz, no bo strzały to jednak strzały. Okej, to otwórzmy sobie teraz jeszcze paczkę za SBC z Team of the Weekiem od 1 do 6 tygodnia. Więc teraz chyba jest 8 jakoś, mi się wydaje, Team of the Week numer 8 i jest walkout tutaj, no ale wiecie, też te karty mogą być beznadziejne z walkoutem tak naprawdę. Niemiec, coś tam.
Kto tam miał? Hummels? Tak, Hummels. Myślę, że jak najbardziej w porządku. Może to nie jest do końca grywalna karta, szczególnie ze względu na tempo, ale 87 overall. Jak najbardziej, jak najbardziej. Myślę, że kolejny fajny traf. Paczka Ultimate, pewnie jest to paczka niewymienna, tak mi się wydaje, że tak to może wyglądać, ale zobaczymy. Bo w tych paczkach niewymiennych zazwyczaj nic dobrego nie ma. A tu będzie jakiś walkout i jakieś słabsze połączenie trochę, ale no trwamy. Z Portugalii. SPO. Bruno Fernandes. Okej, to jeśli chodzi o te paczki, jeśli to jest faktycznie ta niewymienna, o której myślę, to wydaje mi się, że najlepszy traf, jaki właśnie trafiłam z tych wszystkich niewymiennych paczek za 125 tysięcy zadania. Oprócz niego jeszcze Henderson, Martial. Wow, dobra, to zdecydowanie najlepsza paczka z zadania. Bruno Fernandes kosztuje, no tak, z 80 tysięcy, a Martial na 100 tysięcy, czy już nie? O cię panie, dobra, dobra. Nie, to wydaje mi się, że jak najbardziej fajna paczka. No i też super link, no bo jednak wiesz, z Manchesteru United. Nice. Dwie paczki z Team of the Week teraz przed nami. Pierwsza, którą muszę otwierać, była naprawdę świetna, bo 87 overall. I tutaj po raz kolejny będzie walkout w paczce numer 2. I zobaczmy, co to za walkout z Kolumbii. Okej, James Rodriguez na tym prawym skrzydle z 58 punktami tempa. No, powiem wam, chyba na przepalenie pójdzie najprędzej. Gold 1, o cię panie, no to tu się będzie działo. Dwie paczki za 100 tysięcy, dwa player picki. No i myślę, że za Gold 1 to trzeba coś dobrego trafić w tych player pickach, więc zobaczmy. Pierwszy z nich, a w środku. O kurde. Czyli bierzemy jego. I zobaczmy, co w drugim. Ja tutaj stawiam na Goreckę, chociaż myślę, że taki Gorecka tutaj wpadnie. <laughs> O kurde. Nie, no to jest przesada. Za Golda 1, 75, 76, 77 i 79? Dobra. Kuba, co mam ci tutaj wziąć? Gold 2, okej. Czyli 2 razy po 4 player picki do wyboru. To bierzemy. No i nice! W sensie nice na przepalenie, jeśli o to chodzi. Właśnie do tego SBC o ikonę i tak dalej. Ale jeśli chodzi o grywalność, no to raczej <laughs> bramkarza nikt by nie chciał dostać, aczkolwiek dobra. To myślę, że tutaj będziemy brać tego Sommera. No dobra. Karta Hero, może teraz Brazylia? Kurczę, ten Szabolaj, czy jak on tam ma? Bo jednak wiecie, no reszta tych kart mi się wydaje właśnie z Hero, to one nie kosztują za dużo, ale jednak ten Teixeira to 160 tysięcy zawsze kosztuje, nie? A te karty no to po Quixel. Smakują jak wyplute z maka. A, no dobra. Ktoś napisał, że super są. Klapek, ale czemu usunąłeś komentarz?
<laughs> Odchudzam się, nie mogę. O kurde, Patryk. O, nice! Alejandro Gomez, 86 walkout. A to nawet nie wiedziałam, że walkout w tej paczce będzie. A on coś kosztuje, czy nie? Ble, niedobre. Ej, nie, jednak większość pisze, są obrzydliwe. A, no dobra. Wow, jeszcze Werner w tej paczce. A kurde, były przewidywania, że Werner dostanie informa. Nie dostał, oszukali go. Ale nice, nice. No ten Gomez za dużo nie kosztuje, ale Werner tam chyba kosztuje ponad 100 tysięcy. No. Tak ze 130. Tylko że właśnie niewymienny. Michał, będzie ci pasował do składu, czy nie będzie? Bo ja już nie wiem. Nagrodę za FUT Champions. Za Golda 1 FUT Champions. Dwie paczki za 100 tysięcy i dwa player picki dwa razy po 4 wybory. W jednym ma być Kante, a w drugim ma być Mane. Więc zacznijmy może od Mane, a potem Kante wrzucimy. Dlatego od drugiego player picka musimy zacząć i mamy tutaj Sommera. Wysoki overall, <laughs> wysoki overall. Okej, Sommerek, dobra, bo ty lubisz bramkarzy. Lehmanna ci nie mogę trafić, to Sommera ci trafiłam. Cool traf. Dobra, i zobaczmy teraz. Mane czy Kante? Zadają pytanie eksperci. Hakimi. No. To wezmę. <laughs> Jak tam zglądam, co tam na czacie piszecie. Dobra. O, ekrany w paczce, znaczy walkout w paczce za 55 tysięcy. Z Urugwaju napastnik. Cavani. Cavaniego dodali? Nie, no to jest Suarez, dobra. <laughs> Cavaniego nie ma w FIFA, jeszcze go nie dodali. Ale nice, Suarez 87. Super karta na przepalenie jak najbardziej. I ciekawe, czy jest to paczka wymienna, czy niewymienna. Niewymienna, okej. No to będziesz miał na ikony, Kribek. Dobra, to może tutaj jakiś milion z tej paczki. Okej, jest walkout. Złotej karty. Z Urugwaju. A to nie kojarzę tego pana. Jeszcze go chyba w tej FIFA nie trafiła, mi się wydaje, a na pewno nie na tym streamie, a tym bardziej na tym koncie. Ale dobra, dobra, 87 overall, więc tu może być, wow, panato! Kribek, dwa informy ci trafiłam. A ten kosztuje, patrz ile, 17 tysięcy. To patrz, tu masz 17 tysięcy, tu masz 10, tu masz 27. No tutaj masz trochę jeszcze monet. I masz jeszcze Suareza za 20. No to tak z 50 tysięcy z tej paczki. <laughs> Pieniądze. 50 tysięcy to już prawie ci na Neymara stać.